Bardzo często pokazuję Wam takie mega produktywne dni, ale u mnie też bywa różnie. Tego dnia jechałam na uczelnię, a dzień zaczęłam od wypicia zakwasu z buraków. Nie zdążyłam sobie zrobić nic do jedzenia, dlatego pojechałam rano do Maka, zabrałam sobie kawę przy okazji i prosto na studia. Tego dnia jakoś nie miałam ochoty, żeby się malować i ogarniać, więc po prostu ubrałam cokolwiek i wyszłam. Miałam w trakcie okienko, więc pojechałam do mieszkania, dokończyłam śniadanie i wróciłam na uczelnię jeszcze na jedne zajęcia. To był czas, kiedy miałam dość sporo egzaminów, więc w planie tego dnia miałam naukę, ale wiedziałam, że i tak wszystkiego nie ogarnę. Po powrocie z uczelni kupiłam sobie jeszcze kawę i faktycznie udało mi się trochę pouczyć, ale nie dużo. I pamiętajcie, że to jest normalne, że nie zawsze uda Wam się zrobić wszystko, co sobie zaplanujecie. Ja tego dnia chciałam naprawdę pouczyć się po prostu wszystkiego, ogarnąć sobie wszystko na zapas, a skończyło się na tym, że znajomy napisał do mnie, czy chcę iść na domówkę, i uznałam, że w sumie dlaczego nie. Wróciliśmy tak naprawdę rano, więc ja pojechałam praktycznie prosto na trzy kolejne egzaminy. Ale czy było warto? Jasne, że tak. Mimo że rano byłam trochę zniszczona. Bo pamiętajcie, nie każdy wasz dzień musi być idealny i nie zawsze musi być taki, jak sobie zaplanowaliście. Do zobaczenia!